Unknown type of virus. There was no cure, no help, and no...
Alarms go off when I end, end, end.
Come on. Come on.
Alarms go off when I enter the building.
Come on.
jedenastego lipiec, sobota, Energy dwa tysiące Przytkowice, Remadi and... Zapowiada się więc niesamowita noc. A dzień później jego hity są bardzo często przypominane przez teraźniejszych producentów. Tym razem Dekagram proponuje swoją interpretację wielkiego hitu L'amour toujours.
Moi kochani, także będzie czas na najbardziej energetyczne specjalnych za australijską formację Empire of the Sound. Specjalnie dla was mashup od Alexa Milano. Hit za hitem, przebój za przebojem. I tak od zawsze wizytówka Energy Mixów, na których pojawiają się szalone i oryginalne remiksy. Jacko i Torres, Tujamo czy Jacob Plant. To chyba wystarczająca mieszanka wybuchowa. A już w piątek siódmego sierpnia zapraszam specjalnie przedstawiać, bo ich przeboje Wole Ole na innymi brzmieniami. I z roku na rok jest coraz bliżej top śmietanki. A teraz za sprawą wydanego w Spinnin' Records singla Booty Bounce wydaje się być jeszcze bliżej. Lecimy dalej z imprezami. czternastego sierpień. Wasza ulubiona piana party Volume. Pozycja Armana Van Heldena My My My. Dobrze, energetycznie i przyszłościowo. Brawo, chłopaki. Energy Mix czterdzieści osiem.
Energy dwa tysiące. Twoja muzyka. Twój klub.